Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na haul ubraniowy z Lumpeksu. Zróbcie sobie coś do picia, kawę, herbatę. A ja Wam trochę popowiadam o tym, co udało mi się tym razem kupić. I tym razem byłam w Lumpeksie z mamą. I może pokażę, jaką mama kupiła najpierw spódnicę. Więc kupiła spódnicę moja mama firmy Cecil. Jest to taka, słuchajcie, bawełniana, kremowa, piękna spódnica. Ta firma nie jest mi znana, jest ona 100% koton. Jeszcze te rzeczy, które ja kupuję, one są nic nie zniszczone, jak nowe. Tu wszystkie metki są jak nowe, ja na to zwracam uwagę. Łatwo też poznać nie tylko po materiale, ale także po metkach, jak one są bardzo sprane. No to ta rzecz wiadomo, że była wiele razy prana, jest trochę zużyta. Spódnica jest piękna, taka za kolano, z takimi klinami. Tu ma takie kieszonki na guziczki, tu na suwak i tutaj ma takie kieszonki. Mama bardzo zadowolona. <laughs> Stwierdziła, że jej będzie pasować do wszystkich podkoszulek, bluzek, no do czarnych, takie zestawienie biało-czarne, jakiegoś topu z jakimś fajnym printem, do wszystkich kolorowych. No taka spódnica, słuchajcie, która jest do wynoszenia też przez cały rok, bo ten materiał jest troszeczkę taki a la jeans, a la takie płótno i do wszystkiego ta spódnica pasuje. I do balerinek, i do sandałek, i do japonek, i później do tenisówek. I fajnie będzie wyglądać ta spódnica z adidasami. Już później, jak będzie trochę chłodniej, bo ona jest trochę taki na styl taki elegancko-sportowy przez te kieszenie. Właśnie czy jakiegoś jak sweterka krótkiego. Ach, i cena, słuchajcie, złotówka. Tym razem część rzeczy było za złotówkę, więc zakupy bardzo udane i powiem Wam, w dobie tego wszystkiego, co się teraz dzieje, tej inflacji, podwyżce cen i tak dalej, to powiem Wam, że tak się zastanawiam, co jeszcze można kupić za złotówkę, za 3 zł czy za 10 zł, ale na przykład są takie sklepy jak mój butik, że można kupić piękną spódnicę. Druga spódniczka, przepiękna. Żałuję, że to nie mój <laughs> rozmiar. Kupiłam mojej koleżance, nawet z nią nie konsultowałam, nie dzwoniłam do niej, czy ją chcę. Mówię, kupuję <clears throat> jej, bo jest piękna.
Ta spódnica taka rozszerzana, długość za kolano i taka militarna spódnica, 100% bawełny, tutaj nasuwaczek, kieszonki, tutaj fajnie jest wykończona takimi złotawymi właśnie świeczkami. I tu z tyłu fajnie przeszycie. Pięknie jest ta spódnica odszyta. Ten materiał jest cienki, taki militarny. To jest taka uniwersalna zieleń. Taka rzecz ala militarna, która będzie pasować do wszystkiego. Ta spódnicę <clears throat> też można nosić przez cały rok, ale ona kompletnie do wszystkiego pasuje. Można ją nosić na styl elegancki, na styl sportowy. <clears throat> Do trampek też, do adidasów, do sandałek, no tak jak tamtą poprzednią. Ten kolor jest przepiękny, przepiękny krój. I jest to też firma <clears throat> mi nieznana. Jakaś firma, słuchajcie, Clock House. Jak znajdziecie, dacie znać. Spódnica jest nowa, ponieważ zostały tutaj plastikowe rzeczy od metki. Ktoś po prostu w niej w ogóle chyba nie chodził. 100% cotton. Ona mi też przypomina takie militarne rzeczy, takie spódnice. Widziałam i kurtki Calvina Kleina też. I to jest taki właśnie materiał, jaki często u Calvina Kleina występuje. No przepiękna spódnica, ale nie mój rozmiar. Ale kupiłam koleżance, się ucieszy w ciemno. O. I jeszcze patrzcie na taki detal Wam pokażę, który mi się podoba z boku. Ona jest tak tu normalnie odszyta na prosto, a tutaj z boku zrobili taką wstawkę z falbanek. Jest tu taka falbaneczka wszyta i ona jest tak z boku tej spódnicy. Więc patrzcie, jakie to przepiękne, pomysłowe odszycie. Tu jest część falbanki, a tu jest tak na prosto. No piękny krój tej spódnicy jest. I taka spódniczka. Moja mama sobie kupiła, <clears throat> lubi takie zwiewne rzeczy z takiej, ale taka, słuchajcie, skóra węża. I mamy też taką podobną spódnicę Zary, ale za nią wtedy dałyśmy o wiele więcej. Tamta spódnica też złotówkę i ta też złotówkę. I powiem Wam, czy tu jest firma. Nie ma firmy. To jest taka wiskoza, taka mgiełka na podszewce.
I na takiej cieniutkiej gumeczce jest ta spódnica. Mama bardzo zadowolona, bo lubimy obydwie takie spódnice. Czy ja Wam dobrze tu pokazuję? Tak, dobrze pokazuję chyba tą spódnicę. Jeśli chodzi, czy ona nie jest na lewej stronie? Czekajcie, nie, dobrze Wam pokazuję. Obydwie lubimy takie spódnice właśnie w panterkę albo w jakieś takie printy właśnie zwierzęce. I ta spódnica ze względu na taki kolor, taki beż, pasuje do wszystkiego i przypomina mi trochę taki styl włoski. Ona będzie fajnie wyglądać do wszystkich koszul, białych topów, różnych białych, czarnych czy do kolorowych, ale też fajnie będzie wyglądać do białej koszuli i skórkowych takiej czekolada brąz klapek i skórkowej takiej czekolada brąz torby. Bardzo fajna, mało miejsca zajmuje ta rzecz. Popatrzcie, wystarczy się złożyć do walizki, szybko wyschnie też na wyjazdach różnych, czy tak. Lekko taka rozkloszowana za kolano i cena złotówkę, więc świetna cena. I co ja sobie w końcu kupiłam, bo pokazuję, co moja mama i dla koleżanki. Kupiłam sobie piękną spódnicę firmy Jacob. Kiedyś ta firma była, nie wiem, czy jeszcze jest u nas ta firma. Ja tą firmę cenię, bo pamiętam, jak rzeczy w Jacobcie, jak kupowałam, to zawsze te rzeczy mi się nie niszczyły, nic mi się z nimi nie robiło. Te rzeczy zazwyczaj są z kotonu, z bawełny, więc tym bardziej je lubię. Tym razem 100% koton. Kupiłam taką jeansową spódnicę długą. Ona jest bardzo długa. Taka przed kostkę. Tak, rozszerzana lekko. Z tyłu mi się podoba to, co jest na kieszeniach, bo na jednej kieszeni jest wyszyte Jack, na drugiej pot i jest takie wyszyte taki kwiat. O, ma takie kieszenie, to mnie też ujęło, wyszywane. Tu ma znaczek taki metalowy Jacob. Piękny kolor jest tej spódnicy. 100% koton, ten jeans jest takiej średniej grubości. To nie jest ani cienki jeans, ani taki gruby. I tak, ta spódnica pewnie by się fajnie sprawdziła na jesień, zimę czy wiosnę, ale na lato za bardzo dla mnie ona po prostu jest za długa. I ja ją kupiłam z taką myślą, ze względu na to, że cenię tą firmę, dobry skład, 100% koton, podoba mi się bardzo ten jeans.
I z tyłu jak ona jest właśnie zrobiona, te wyszycia, to ja kupując ją już wiedziałam, że ja ją po prostu przerobię i ja sobie ją po prostu skrócę. Więc zachęcam Was do tego, że jak będziecie chodzić <laughs> po lumpeksach, szmateksach, czy jak to się nazywa, ja to nazywam moim butikiem, to jeżeli widzicie jakąś rzecz, to też możecie tą rzecz jakoś przerobić. Nie musicie po prostu od razu zakładać, że ta rzecz nie jest dla Was, na przykład długa spódnica, nie będziecie chodzić w długiej spódnicy, tylko tak jak ja możecie po prostu skrócić. Teraz <clears throat> są modne spódnice, jeansowe shorty takie poszarpane i one kosztują więcej niż te obszyte i za to się <laughs> po prostu płaci dodatkowo. Ja tą spódnicę po prostu obetnę i będę chciała, żeby ona została taka poszarpana. Nie zrobię z niej takiej bardzo mini, ponieważ ostatnio mi się udało kupić w lumpeksie fajną miniówę. Tylko ja sobie zrobię taką spódnicę przed kolano. Ona będzie fajnie wyglądać, bo ona jest lekko rozszerzana. Więc fajnie to będzie wyglądać i taka przed kolano poszczępiona i z tyłu te kieszenie robią całą robotę. Bardzo miękki, fajny jeans. Będzie ona mi ta spódnica pasowała do wszystkiego. Ja ją chyba <laughs> będę najczęściej nosić, bardzo mi się podoba ten tył cały wyszyty. No jest piękna, piękny jeans, jeans jest modny, jeans pasuje do wszystkiego. Do białej koszuli będzie pięknie wyglądać, do każdego obuwia, w zimę będzie fajnie wyglądać, do swetrów, no do wszystkiego Wam powiem, taka spódnica. I fajnie przed kolano taką poszczępioną sobie zrobię. Fajną firmową spódnicę mam, fajnej firmy, którą cenię i udało mi się kupić taką arafatkę chustę i też za złotówkę, ta spódnica za złotówkę, wszystko za złotówkę Wam powiem. Było w tej części. I tą chustę można nosić, ona jest taka wielka, z niej można zrobić obrus na stół. Też powiem Wam, jak chodzicie po lumpeksach, to właśnie <laughs> trochę kreatywności i nie musicie traktować tego jako chusty, na przykład nie potrzebujecie chusty, tylko możecie fajnie jako obrus na stół dać platek biało-czerwony i fajnie się sprawdzi. Fajnie będzie to wyglądało. Można ją na pół tak wziąć i pod szyję jako taką zwykłą chustę, ale można też na strój kąpielowy, czy wziąć do torby, jak jest chłodno i później sobie wyciągnąć. To jest chusta taka, która się nie gniecie i ma taki piękny kolor czerwono-biały, który tak ożywia fajnie. I fajnie też jeansem komponuje się. Jak tak wieczorem, słuchajcie, jeansowa kurtka taka i pod szyję taka chusta i tak ożywia taka chusta. Jeżeli nie lubicie nosić koloru czerwonego, takich kolorowych rzeczy, tylko bardziej stonowane, to możecie sobie ożywić strój taką chustą i ona Was tak rozjaśni przy twarzy, fajnie wygląda. Takie triki, słuchajcie. Ładnie też do rzeczy militarnych wygląda takie zestawienie.
I to całe moje zakupy tym razem. Wszystko za złotówkę, wszystko bardzo fajne rzeczy. Zakupy udane, ja zadowolona, <laughs> mama też zadowolona, koleżanka też będzie z pewnością zadowolona. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie. Zachęcam Was do polubienia mojego kanału, jeżeli tego nie robicie. Instagrama, do Instagrama link macie pod filmem. Napiszcie, dajcie znać, czy udało Wam się ostatnio coś fajnego upolować, albo napiszcie, która z tych rzeczy Wam się najbardziej podoba, co byście Wy kupiły, przygarnęły z chęcią dla siebie. No ja też tą spódniczkę, ale nie mój rozmiar. <laughs> Życzę Wam miłego dnia, moim kochanym subskrybentom. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam miłego dnia, owocnych, udanych zakupów w dobrej cenie, kochani. I do zobaczenia. Cześć!